To jest Emil, czarny kot, który uratował życie swojemu braciszkowi, białemu kotu Albinkowi, młodemu. Oddał krew.
Można powiedzieć, że przyniósł mu szczęście, a nie pecha.
Tak, czarny kot. Albin ma na twarzy wypisane, że wszystko mi wolno, bo jestem cudownie ocalony. Nawet mu się zdarza pacnąć łapką swojego wybawcy. Było długotrwałe leczenie Albina, który zjadł trutkę na szczury, ponieważ na osiedlu wysypują mieszkańcy trutki na szczury i nie przestrzegają takiego wymogu, że należy dać jakieś ostrzeżenie w formie plakaciku, że trutka jest wysypana. I kot cierpiał, było około dwóch tygodni leczenia farmakologicznego i niestety płytki krwi zachowywały się nie tak jak trzeba i właściwie ja się już załamałam i poddałam, ale w Ustce pani doktor Kasia Wysocka i doktor Piotr Szczepanik postanowili ratować i nie dać za wygraną. No i dzięki ich wiedzy, pracy i przede wszystkim sercu został uratowany Albinek. Emil został uśpiony, ten czarny kot. Pobrano mu ileś tam mililitrów krwi do tego worka i potem dostał kroplówkę na wybudzenie i leżał obok Albina, który leżał pod kroplówką i pod tlenem obok niego, czyli yy, siedziałam obok dwóch kotów pod kroplówką. No w ogóle dramat.
Biały
Kici, kici, kici. Albin.
uratowany przez czarnego.
Tak.